Cześć! Witam w mojej pracowni. Ja nazywam się Milita Nikonorov, jestem projektantką mody i dzisiaj odpowiem Wam na jedno z pytań z Q and A. Dlaczego tabele rozmiarów różnych producentów się różnią od siebie i dlaczego nosicie u każdego inny rozmiar? Ale zanim, proszę Was, żebyście polubili od razu mój film, żebyście zasubskrybowali mój kanał oraz zapraszam na moje media społecznościowe, gdzie mamy dla Was codziennie ogromną dawkę inspiracji. A teraz odpowiedź na to pytanie. Musicie zdać sobie sprawę, że tyle, ile jest kobiet na świecie, ile jest mężczyzn, tyle jest różnych rozmiarów. Każdy jest inny, każdy jest wyjątkowy i to, że są jakieś rozmiary, to jest tylko uśrednione, uśrednione to, jak dany człowiek wygląda. Możemy sobie y, pogrupować ludzi, którzy mają jakąś budowę ciała, która jest do siebie podobna. Tak jak czasem oglądaliście moje filmy, że na przykład grusz, figura gruszka, figura jabłko, figura klepsydra, ale mimo wszystko te kobiety i tak będą się od siebie różniły. I mm, musicie zwrócić uwagę na to, w jakim, w, w jakim regionie posługuje się dana marka, skąd pochodzi, ponieważ y, kobiety na całym świecie bardzo różnią się od siebie. I możecie na przykład zwrócić uwagę, że my jako Europejki będziemy miały zupełnie inną budowę ciała niż na przykład gdzieś kobiety w Meksyku, gdzie jest zupełnie inny kanon piękna i do czego innego one dążą. I y, zwróćcie na to uwagę i przede wszystkim sprawdzaj, sprawdzajcie tabelę rozmiarów. Nie patrzcie na to, że nosicie rozmiar czterdzieści i na pewno gdzieś tam w świecie będziecie nosiły też rozmiar czterdzieści. Tym bardziej, że y, te symbole się różnią i na przykład możecie w, w Polsce nosić trzydzieści cztery, a tam na przykład będzie to zupełnie inny wymiar. Więc musicie sprawdzać wymiary i do tego właśnie w tym filmiku będę Was zachęcała. Dlaczego zatem rozmiary różnią się również tutaj u nas w Polsce pomiędzy różnymi markami? I bardzo często piszecie do mnie, że na przykład nosicie rozmiar czterdzieści, ale z moją tabelą rozmiarów to się nie zgadza. U mnie jest to zupełnie inny rozmiar, czasem mniejszy, czasem większy. Dzieje się tak dlatego, że każda marka ma jakąś swoją grupę docelową, ma swój target. I zwróćcie uwagę na to, że kobiety w różnym wieku, pomimo tego, że są postrzegane jako szczupłe, będą się od siebie różniły. I na przykład nastolatka będzie miała zupełnie, przykładowo, inny wymiar talii, inny wymiar będzie miała w ogóle i proporcje sylwetki dwudziestoparolatka, a zupełnie inny sześćdziesięciolatka. I musicie wierzyć, wiedzieć o tym, że każda firma, każda marka skupia się na jakiejś danej grupie docelowej i na przykład w przypadku mojej marki załóżmy, że rozmiar trzydzieści sześć ma sześćdziesiąt sześć centymetrów talii, to na przykład w jakiejś innej marce rozmiar trzydzieści sześć będzie miał załóżmy siedemdziesiąt, bo jest skierowany do dojrzał-, dojrzalszych kobiet i tutaj szczupła kobieta ma po prostu inny wymiar talii i one się te tabele między sobą różnią. Nie robimy wszystko z jednej jakiejś tabeli, która jest gdzieś dostępna w jakimś systemie miar.
I ka- każda marka robi inaczej. I dlatego nie sugerujcie się jakimś tam rozmiarem. Niech nie będzie Wam przykro, że gdzie indziej nosicie zupełnie większy albo mniejszy rozmiar. Zobaczcie, jak robicie zakupy, zaglądajcie do tych tabeli, bo one są przygotowane po to, żeby to ubranie leżało na Was jak najlepiej. I tutaj chciałam zwrócić Wam taką uwagę na to, żebyście nie pytały mnie nigdy, ile ma dane ubranie na płasko albo pod paszkami, bo ja takiego wymiaru Wam nie podam, dlatego że przykład jest prosty. Na przykład spódnica dopasowana z jerseyu będzie miała na przykład wymiar na płasko dwadzieścia, załóżmy dwa centymetry na płasko. No i nie dwadzieścia dwa, czterdzieści dwa, już przesadziłam. <laughs> czterdzieści dwa na płasko. No i wy powiecie, Boże, ale ja nie mam osiemdziesięciu czterech w biodrach, ale on się dociąga do dziewięćdziesięciu centymetrów. Z kolei ta sama spódnica na tą samą osobę skrojona z tkaniny, która nie ma elastanu, będzie idealnie miała tyle, ile macie w biodrach. Będzie pasowała zarówno i jedna, i druga na tą samą osobę, ale na płasko będą wyglądały zupełnie inaczej. A wy nie wiecie dokładnie, nawet jak macie napisany skład i czy to jest jersey, czy tkanina, jak to wygląda, dlatego że każdy jersey, nawet no, na przykład może się wydawać, że wiskoza z pięcioprocentowym domieszką elastanu będzie mniej elastyczna niż na przykład poliamid z piętnastoprocentowym domieszką elastanu, a jest zupełnie odwrotnie, ten materiał, ten drugi zazwyczaj się mimo wszystko mniej naciąga, ponieważ jest bardziej na przykład gęsty, tak? I my jako producenci to wiemy i my szykujemy to ubranie tak, żeby pasowało na osobę, która ma takie wymiary jak w tabeli, a nie, że na płasko ma, mie- ma mieć dwa razy tyle i zgadzać się z waszym obiodrem, obwodem w którymkolwiek miejscu. To samo się tyczy ubrań, które są poluzowane w danych miejscach. I na przykład ktoś mnie spyta, ile jakaś tunika ma na płasko, no i ja tutaj zmierzę i wyjdzie, że w talii jest osiemdziesiąt. To nie znaczy, że osoba, która ma osiemdziesiąt centymetrów ma wejść i tutaj całą przestrzeń zająć tej tuniki, tylko to jest na osobę, która ma sześćdziesiąt, a wzięłam pod uwagę dwadzieścia centymetrów luzu, żeby to wyglądało tak jak na zdjęciu. Tak? I więc te wymiary na płasko mogą Was po prostu zmylać i w moim odczuciu, jeżeli jakiś sklep podaje tylko takie wymiary, to to nie jest profesjonalne. One mogą być jakoś pomocnicze, jeżeli na przykład, nie wiem, na przykład t-shirt. No t-shirt jest zawsze mniej więcej tak samo uszyty, mam podobny materiał, podobny skład i jesteście w stanie tam sobie zmierzyć i wiedzieć, jak to wygląda, ale w, w, w przypadku każdej innej garderoby to może tylko wprowadzić Was w błąd, dlatego mierzcie się, patrzcie tabelę i wiedzcie o tym, że producent przygotował to ubranie na osobę z tej tabeli. Chciałam Wam jeszcze wytłumaczyć jedną taką sprawę odnośnie tego, że na przykład sprawdzicie swoje wymiary w, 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 w tabeli rozmiarów, dostajecie ubranie i ono jednak na Was nie pasuje. I dlaczego tak się dzieje?
Pamiętajcie o tym, że oprócz tego, że mamy jakieś wymiary biust, talia, biodra, mamy na przykład wzrost, który jest określony w tabeli, to jeszcze mamy zupełnie inne proporcje. Każdy człowiek, tak jak powiedziałam, jest inny. I ostatnio miałam taki przykład, po prostu idealny, żeby Wam dzisiaj pokazać. Niestety to były moje klientki i nie śmiałabym o to nawet je prosić, ale przyjechały do mnie dwie siostry, które nosiły ten sam rozmiar, miały dokładnie takie same wymiary i chciały zmierzyć tą samą sukienkę. Jedna wyglądała rewelacyjnie, a druga wyglądała w niej źle. Wyglądała, jakby była y, tęższa. Działo się tak dlatego, że jedna miała, y, miały zupełnie inne proporcje talii. Słuchajcie, miały wszystkie wymiary identycznie takie same, były na pierwszy rzut oka takie same, ale jedna miała talię wyżej, a druga niżej. I teraz y, ta, która miała wyżej, wyglądała idealnie, ponieważ cięcie było, to była dokładnie ta sukienka, było dokładnie w tym miejscu, gdzie było najwęższe, cię, y, najwęższe miejsce w talii i ta sukienka podkreślała to, to, to miejsce. Natomiast druga, ta, która talia zaczynała się w tym miejscu, czyli gdzie, tu, gdzie ja na przykład już mam biodra, to rozchodziło się tak, że wyglądało po prostu gorzej. Ta z nich, która miała talię niżej, wyglądała gorzej, dlatego że cięcie znajdowało się w, w nie w tym najmniejszym punkcie, gdzie, gdzie powinno się znaleźć, tylko jeszcze tutaj, załóżmy, gdzie ja mam żebra i było podkreślone to miejsce, a to, które jest najwęższe, było schowane. I to właśnie te proporcje zadecydowały o tym, że one wyglądały zupełnie różnie i chciałabym, żebyście też miały na uwadze to, że producenci, że marki, no nieważne jakie są ogromne, czy to jest mała firma, czy ogromna na cały świat, nie są w stanie tak uśrednić rozmiarów, żeby każdy człowiek wyglądał dobrze. Mogą oczywiście, tak jak Wam mówiłam, stargetować się na jakieś kobiety, bo na przykład wiedzą, że dziewczyny, które uprawiają sport, wyglądają mniej więcej tak, więc kroją ubrania tak. Ja na przykład wiem, że mam takie klientki, to szyję tak. I, i, ta, i tak dokładnie jest. Ja przez tyle lat, ile pracuję, wiem, jakie klientki do mnie, jakie robią u mnie zakupy i ja też swoją tabelę rozmiarów, która początkowo była zupełnie inna, ja sobie ją modyfikuję, bo wiem, kto po prostu robi u mnie zakupy. Obserwowałam te kobiety i ja też sobie jakoś je uśredniłam i wyciągnęłam wnioski. Moja tabela jest przygotowana dla moich klientek, które też są charakterystyczne. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, co robią niektóre firmy odnośnie tabel rozmiarów, to one Was chcą udobruchać. I na przykład chcą Wam, niektórym kobietom powiedzieć, że noszą rozmiar trzydzieści sześć, jak na przykład nie noszą trzydzieści sześć, tylko troszeczkę większy i, i zaniżają te rozmiary, i że, żeby klientka wyszła od nich bardziej zadowolona, więc też musicie mieć takie coś na uwadze. No i, i, i cóż, i oczywiście mogą się te rozmiary, ja, ja też sprawdziłam taką tabelę rozmiaru chyba z lat siedemdziesiątych, to też zupełnie inaczej kiedyś wyglądał ten rozmiar trzydzieści sześć jak teraz. Zmienia się tryb życia, zmienia się to, jak my postrzegamy siebie, jak pracujemy nad swoim ciałem i po prostu te rozmiary się zmieniają.
I, i po prostu ważne jest to, żeby sobie odszukać swój rozmiar w, w danej firmie. Jeżeli kupujesz, nie kupuj rozmiaru takiego, jak kupiłaś w innej, tylko sprawdź, dopasuj. Tak samo zresztą, wiecie, jest z butami. Jak kupicie buty w Polsce, to kupicie sobie załóżmy trzydzieści osiem, a we Francji to będzie trzydzieści dziewięć, bo on, u nich to już jest tak odgórnie ustalone, dlatego zawsze musicie sprawdzić tą tabelę, żeby się nie pomylić, bo to nie jest to samo. Mam nadzieję, że ten filmik rozwiał wątpliwości tej osoby, która zadała mi to pytanie, oraz wszystkich innych, które się zastanawiają, dlaczego te rozmiary nie pasują. Oczywiście nie przejmujcie się, że gdzieś nosicie rozmiar większy, rozmiar mniejszy, bo to jest tylko kwestia umowna. Ja miałam, powiem Wam taki przypadek, że sama osobiście pomyliłam się, wszywając metkę do leginsów, ponieważ w woreczku, gdzie trzymam rozmiary, wpadł jeden większy i zamiast trzydzieści cztery wszyłam trzydzieści sześć i nie zauważyłam, ale wiedziałam, że na pewno robię trzydzieści cztery, bo akurat wszywałam ten rozmiar i wcześniej te leginsy były szyte, byłam sto procent pewna, że te leginsy wysłałam, ale klientka chciała mi je odesłać tylko po to, żeby tą metkę odpruć i wszyć mniejszą, bo nie mogła znieść tego, że nosi rozmiar większy, pomimo tego, że ją poinformowałam, że jeśli one dobrze leżą, to na pewno to są te leginsy i ona powiedziała, że one dobrze leżą, ale nie może znieść tego rozmiaru. Naprawdę nie przejmujcie się takimi rzeczami, bo to jest tylko kwestia umowna, to jest tylko to, żeby, żeby nie wiem, jakoś usystematyzować was, że, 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 że po prostu nosicie, żeby dobrze dopasować ubranie, ale to nie znaczy, że jeżeli będziesz nosiła rozmiar większy w danej firmie, to jesteś gorsza. To, to nie jest w ogóle nic z tych rzeczy, to jest tylko po to, żebyś wyglądała lepiej, żebyś zawsze wyglądała najbardziej atrakcyjnie i powiem Wam, że na pewno większość marek, większość firm chce, żebyście w ich produktach wyglądały bardzo dobrze, więc dlatego y, zaglądajcie do tych tabeli i nie sugerujcie się rozmiarem innej marki, bo może y, ona ma po prostu troszeczkę inne założenia. Y, tym akcentem chciałabym skończyć ten film. Mam nadzieję, że pomoże Wam w doborze do odpowiedniego rozmiaru, że będziecie zawsze wyglądały atrakcyjnie i tak, jakbyście chciały się czuć, bo to jest najważniejsze, żeby w swoim ubraniu czuć się zawsze jak najlepiej, żeby czuć się dobrze. Zresztą zobaczcie na Instagramie, jak ja dzisiaj się dobrze czuję w swojej sukience. Będziecie widziały, jak wyglądam w całości, <laughs> ponieważ mam dzisiaj wygodne buty i tutaj jestem taka ładna, elegancka, a tu mam na dole zupełnie coś innego. Musicie zobaczyć na Instagramie. Pozdrawiam Was, pamiętajcie o zostawieniu lajka i suba. Pa, pa!